Dzień dobry Państwu, to już nasz 15. przegląd mediów lokalnych. Witają Państwa Artur Broncel.
I Piotr Skrzynecki, ale Piotrze, szybko to zleciało, nie? 15 odcinków z dużą przerwą, zdrowotną.
No z dużą przerwą. Tak jest, tak jest. Tak, kontynuujemy. No to zaczynamy.
No to co? Piotr pięknie przywitał 15 odcinek, wszystkich Państwa w 15 odcinku. To ja rozpocznę tematy, o których będziemy dzisiaj tutaj mówić, a jest ich sporo, ale no właściwie dwa są najważniejsze, zdominowały zdecydowanie w ostatnie dni, czyli nasz wspaniały Raków Częstochowa, ciąg dalszy, tak, o tym Rakowie będziemy ciągle mówić, no bo to jednak jest taka historia.
A jest ich sporo. Mistrz Polski. No, historia się pisze na naszych oczach.
Tak. No i drugi smutny taki temat, prawda?
To śmierć ośmioletniego Kamilka.
No tak. No ale zaczniemy może od Rakowa, od dobrych informacji.
Dobrych informacji.
Proszę Państwa, dobre informacje są, bo osobiście rząd bierze się za stadion. I co ty, Piotrze, na to?
Ostatnio sytuacja czy historia tych Rakowa dzieje się w sposób bardzo dynamiczny. Otóż tutaj już po powrocie piłkarzy do Częstochowy była taka mini feta na Limanowskiego.
No nie taka mini, no.
No, ale w porównaniu do tego, co będzie, to taka raczej mini.
<laughs>
Wydarzył się incydent, kiedy to jeden z piłkarzy Rakowa, Władysław Gutkowski, Łotysz, Gutkowski obraził prezydenta Krzysztofa Matyjaszczyka, skandując niecenzuralne hasła.
Gutkowski. Gutkowskis.
Potem tutaj zamieścił przeprosiny na swoim Twitterze, więc sprawa tu już jest zażegnana. I ten krzyk, te emocje dotarły przypuszczalnie do Warszawy, możliwe, że do samego prezesa, który posłał do nas premiera Mateusza, by ten wspomógł smutną Częstochowę z czekiem na 40 milionów złotych.
Do czego?
No i się dzieje, proszę Państwa. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Właściwie Gutkowskiemu, chyba tak się to odmienia. No mówię po polsku, Władysławowi, no trzeba podziękować.
Władek.
Tak, Władek, dziękujemy Ci, bo właściwie to gdyby nie Ty, to
Może byłoby tego nie było.
może by sam premier się tu nie pofatygował i nie obiecał.
No oczywiście.
Także no już trzeba, nie wiem, no aż takich metod używać, żeby coś z tym stadionem w końcu zrobić.
Ale co ciekawe, tam jest mowa o tym, że te 40 milionów ze strony rządu to jest na taką szybką rozbudowę tego stadionu, żeby spełniało wymogi europejskie, a jest planowana budowa też nowego stadionu, nowego obiektu, tylko szczegółów nie znamy. Może na Lisińcu, bo tam takie duże przestrzenie są. No, Elanex raczej nie przejdzie, tam są kłopoty finansowe i tam te różne formalności, a kto wie, czy to nie To zobaczymy, zobaczymy.
No nie, to. No zobaczymy. No ale trzymamy kciuki. No co prawda 40 milionów, no niby nie tak dużo, ale jednak trochę, nie?
No troszkę tak, no myślę, że to jest... No przynajmniej, że tam było porządne zadaszenie, żeby nie moknęli kibice podczas meczów czy meczy. Nie?
No bo tak jak właśnie w komentarzach pod ostatnim naszym odcinkiem można było przeczytać tam kilka komentarzy, a to między innymi jest też, no, ludzie zwracają uwagę na to, że no, w innych miastach to rząd dofinansowuje, bo rząd dofinansowuje po prostu takie rzeczy, no to idzie tam w setki milionów, nie? No tutaj jest 40, no niewiele
No to jest taka właściwie ostatnia deska ratunku, bo no patrząc na narrację, jaką tworzyła lewica wokół stadionu, to raczej nie była ona zbytnio pozytywna, gdyż czytałem tam artykuł chyba z Gazety Wyborczej, tak, z Gazety Wyborczej, jak tam w 2017 roku Marek Balt raczej nie był entuzjastą budowy stadionu, raczej mówił, że to powinien zbudować jego właściciel klubu, nie?
stadionu.
Więc no, w tym wypadku tutaj ten proces się nie udał, żeby to jakoś miasto lepiej to wspomagało. Teraz to wszystko jest takie no, ratowanie resztek honoru, żeby no...
No ale żeby tak nie było pesymistycznie, znowu jeśli chodzi o nasze władze miasta, to trzeba tutaj powiedzieć, że miasto ogłosiło przetarg na promocję Częstochowy poprzez sport. No i trochę kasy wydadzą na kluby tutaj częstochowskie. No i oczywiście kluby wyłonione w przetargach, z którymi miasto podpisze umowę do końca roku, no będą miały obowiązek posiadania i umieszczania nazwy Częstochowa lub Częstochowska, Częstochowski lub Częstochowskie w nazwie zespołu. Także to będzie taka promocja przez sport. No i tam jest do wydania kilkanaście milionów złotych na tą promocję.
Miejmy nadzieję, że od tego zwycięstwa Rakowa historycznego rozpocznie się jakieś zmartwychwstanie naszego miasta na lepsze czasy.
Tak jeszcze, wiesz, no jeszcze ze dwa takie wystąpienia piłkarzy i może tutaj sam prezydent Duda jeszcze przyjedzie i <laughs> jeszcze coś da, wiesz. To...
Albo sam prezes Jarosław.
Albo sam prezes, no. No już był w Częstochowie, nie wiem, czy by się pofatygował jeszcze raz. No obiecywał nam województwo kiedyś, nie?
No tak, no.
Więc jakby prezes obiecywał, to ja nie wiem, czy to by można było.
Ale to nie prezes, to Szymon Giżyński poseł obiecywał.
A tak?
Tak.
A to może przerywnik teraz.
Ale obietnicy nie spełnił.
<laughs> To przerywnik.
Zmarł ośmioletni Kamilek skatowany przez swojego ojczyma. Długi czas walczył o życie, niestety się nie udało. No jest to taki no, sprawa, która no, jednak wymaga zbadania. Nie kto zawiódł, na ile to zawiedli ci, którzy byli najbliżej, na ile zawiódł system. Teraz jeszcze tutaj ciężko jakieś no, konkretne zarzuty wystawiać, więc to
No ja bym powiedział tak, że w tej kwestii obecnie rządzą emocje. Na każdym kroku widać emocje, obwinianie się, opozycja oczywiście zarzuca, nazwijmy to tej stronie rządzącej, wszelkie niedociągnięcia, no tak jakby tutaj osobiście prezes Kaczyński miał coś do powiedzenia, no po prostu patologia, no proszę Państwa, takie sytuacje, które się dzieją z takim okrucieństwem, <clears throat> no trudno to, nawet to się w głowie cywilizowanej się nie mieści, nie? Że można w XXI wieku aż w taki sposób postępować, ale to nie jest tak, że taka historia bierze się znikąd, bo gdzieś jakaś podstawa musiała tego być, nie? Ten ojczym wychował się w jakiejś rodzinie, ta matka wychowała się w jakiejś rodzinie. Więc oni też jakieś no nie wiem, no to nie można nazwać wartościami, które wynieśli z rodziny, prawda? Ale no czymś nasiąknęli. Mówi się, czym skorupka za młodu. No to gdzieś ta przyczyna jest głębiej. Ja mam taką teorię, nie wiem, Piotrze, czy ty się zgodzisz z tym, że wszystko zaczyna się od tego, czy na przykład mama z tatą się szanują. Jeśli się szanują wzajemnie, dziecko to widzi, no to nie ma zbója, żeby to dziecko wyrosło na bandziora jakiegoś. No, może tam jest też jakiś odsetek, ale no trudno tutaj sobie wyobrazić, żeby z rodziny szanującej się, ale tak naprawdę, nie tak, że oni się szanują na zewnątrz, bo ja znam takie rodziny, że na zewnątrz pięknie to wygląda, szanują się, a wiem na przykład, że ten ojciec bije matkę, prawda? No, ale mówimy o takiej zdrowej, szanującej się rodzinie, wyznającej no, zdrowe wartości. To nie może dziecko wyjść po prostu jakieś nienormalne. No ja uczę w szkole i też widzę to wszystko, jakie są rodziny, jakie dzieci są i dwadzieścia kilka lat uczę w szkole i muszę powiedzieć jedno, że nie zdarzyli mi się uczniowie trudni z takich dobrych domów. Znaczy dobrych w tym sensie, że jest szacunek ojca do matki, matki do ojca, że przy dzieciach nie rozmawia się, nie przeklina się nauczycieli, nie poniża się autorytetów, bo czy się zgadzamy z tym, czy nie, proszę Państwa, to na przykład, nie wiem, no, prezydent miasta, szef policji, no, wysoki urzędnik, prezydent państwa, no, można tu wymieniać, wymieniać, to jednak są to takie osoby, gdzie przy dzieciach nie powinno się ich poniżać. Bo my po prostu budujemy tego małego człowieka, no, budujemy go Raczej nie ku dobremu, tylko ku złemu. No, jeśli on będzie ciągle słyszał złe rzeczy na nauczycieli, złe rzeczy na rządzących, złe rzeczy no w ogóle na rzeczywistość, prawda? No to on taki się będzie robił.
Mhm.
I potem gdzieś w którymś momencie to eksploduje. No więc tak, ja bym tak nie obwiniał właśnie wszystkich, tylko no, spojrzałbym głębiej w kwestię właśnie taką rodzinną. Tutaj też można by wrzucić kamyczek do ogródka mediów, reklam, jakie są reklamy, prawda? Nie wiem, czy oglądasz telewizję?
Raczej rzadko.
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 No ja też nie za często, no ale czasem się zdarzy. No, generalnie w internecie siedzimy, prawda, to tam sobie to przejrzymy. <clears throat> No to ale Państwo, jak oglądacie jakieś tam programy, reklam jest mnóstwo, no to proszę zauważyć, jakich reklam jest najwięcej, do czego te reklamy namawiają. A jeśli młody człowiek to ogląda, no to do czego jest namawiany? No to nie dziwmy się, że potem nie będzie dobrego ojca, dobrej matki, bo z jakiej racji miałby być, nie?
Mhm.
No to takie moje przemyślenia. Nie wiem, czy się Państwo też zgodzą z tym, czy nie. No prosimy o jakieś komentarze, jeśli macie Państwo ochotę skomentować tę smutną rzeczywistość.
A teraz informacja na temat MPK, dokładniej kondycji finansowej przedsiębiorstwa. Czy jest ono na skraju bankructwa? Pyta Dziennik Zachodni. W sieci krążą informacje mówiące, że MPK boryka się z dużymi problemami finansowymi. Tutaj część radnych PiSu twierdzi, że jest to nawet spółka, która jest już finansowym trupem i że grożą masowe zwolnienia, czy nawet ograniczenie kursów. Rzecznik Hasik mówi, że to nieprawda, że żadnych tutaj zwolnień żadne zwolnienia masowe nie są planowane. No jaka prawda, to się później dowiemy.
No nie wiem, czy rzeczywiście taka jest straszna kondycja MPK. No, autobusy jeżdżą, całkiem ładnie wyglądają, tramwaje jeżdżą.
No pytanie tylko, jak to wygląda od strony tej od podszewki finansowej, nie? Czy tam czasami są przez miasto zastrzyki finansowe dawane dla MPK, no czy to uratuje sytuację, to się okaże. No.
Piotrze, ty mieszkasz niedaleko Placu Biegańskiego, a tam będzie odnawiana strefa zielona.
Strefa zielona, czyli tam te wysepki z drzewami i parę ławek.
Cieszysz się chyba.
No, tam to raczej chyba nie ma co odnawiać, bo tam w miarę jest czysto, więc taki zdziwiony jestem.
No ale tam
Tam było odnawiane już jakiś czas temu, nie?
No to taki raczej chyba PR-owy zabieg ze strony miasta, bo to tam nie ma tam zbytnio czym się zajmować, przynajmniej tak jak na pierwszy rzut oka patrzyłem, to
Ale często jednak był tam bałagan, pomazane te ławki były.
no zwłaszcza po jakichś sylwestrach tam liczne butelki po alkoholu.
No właśnie, no.
No, przypomnijmy, że w naszym mieście jest problem zbyt dużej ilości punktów sprzedaży alkoholu, również tych czynnych całą dobę, przez co w alejach często można puste butelki spotkać.
Podobno w Częstochowie, nie wiem ile w tym prawdy jest, ale podobno w Częstochowie jest więcej sklepów monopolowych niż w całej Norwegii.
No tak, to była tam informacja taka. No więc miejmy nadzieję, że to się zmieni, bo jednak centrum miasta powinno być zadbane, a nie, że sklep przy sklepie, jak to na Starym Mieście, obok siebie dwa sklepy z dwóch stron ulicy, jeszcze żabki wszędzie, alkohol.
<laughs> Ale Piotrze, musimy kiedyś zrobić taki odcinek poświęcony wyłącznie w ogóle sklepom w Częstochowie, tym marketom i tak dalej, bo to jest też ciekawa historia. Market koło marketu i to nie to jakiś tam mały, nie? Tylko wielki supermarket, jakiś Lidl, jakaś Biedronka, coś tam jeszcze. Obok siebie sąsiadują z sobą i każdy z tych sklepów ma mnóstwo ludzi. Jak to jest możliwe? To nawet tak z punktu widzenia ekonomicznego to nie powinno to mieć uzasadnienia, nie? No jeśli ty masz wielką firmę, która produkuje, nie wiem, na przykład takie urządzenia i ja otwieram taką samą firmę obok ciebie, gdzie produkuję taką same urządzenia, no to logika wskazuje na to, że powinniśmy mieć mniej klientów, nie?
To
A tutaj w marketach każdy ma. No więc jakby trzy były nawet obok siebie, to też byłoby mnóstwo narodu. Więc może taka specyfika naszego miasta jest, no. I na koniec taka informacja, no taka w pewnym sensie kryminalna, ale taka trochę nawiązująca do jakichś wyrzutów sumienia. Pewien pan, 53-latek, przez 17 lat ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości i widocznie sumienie go zżerało, postanowił się ujawnić.
w końcu.
<laughs> No. I do Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie właśnie zgłosił się ten pan, który był poszukiwany. Oświadczył, że ma już po prostu dość. 17 lat ukrywania się. No, oczywiście policja go zatrzymała, trafił już do aresztu. No i co ty na ten temat sądzisz?
Może chciał mieć spokojne życie normalne już, liczy, że się może oczyści z zarzutów, czy odsiedzi swoje i wyjdzie. Nie wiem. Pytanie, za co był skazany, czy za jakieś poważne rzeczy, czy jakieś takie mniej poważne.
No właśnie. Tutaj to możemy taką informację znaleźć na portalu częstochowa nasze miasto.pl. No ten mężczyzna ukrywał się w Wielkiej Brytanii. No i stwierdził, że ma już dość, wrócił do kraju. No, Nie wiem, jak na to spojrzeć, no bo nie znamy tutaj wagi, prawda, tego przedmiotu, za co.
Może nie było jakieś straszne przestępstwo, bo gdyby to było jakieś zabójstwo czy coś, to pewnie by nie wrócił, bo to już... A co to jest, to się okaże.
Ale życzymy 53-latkowi spokojnego życia już teraz. Nie musi się ukrywać, nie musi uciekać. A nasza częstochowska policja odnotowała sukces, kolejne wykrycie sprawcy poszukiwanego.
Sukces.
No co, kończymy na dzisiaj.
Dziękujemy za uwagę, zapraszamy na kolejne odcinki.
Dziękuję. Za tydzień.